Zebraliśmy się tutaj, żeby wspólnie świętować największe szczęście w życiu lisa.
Kurczaka z frytkami.
Ślub.
Na to bym nie wpadł.
A gdzie panna młoda?
O tu licha. No to idź i szybko sobie poszukaj.
Kobiety na całe życie? To może trochę potrwać.
Czasem wystarczą dwie sekundy.
Ale tutaj nikogo nie ma.
Weź dzika.
W żadnym wypadku.
Dlaczego? Masz mi coś do zarzucenia?
Jesteś lisem.
Ale futro karminowe jak zachód słońca, oczy jak u rysia. Poza tym to jest jego ostatni dzień. No trzeba się poświęcić.
Sama się poświęć.
No dlaczego nie?
Biorę go!
Co tak nagle?
Właśnie spostrzegłem jakiś ciebie <laughs> mały słodki pyszczek.
Naprawdę?
Ten Rudasku, kocham ciebie jak małe przyrumienione truflowe placuszki.
I nie chcesz się ze mną ożenić tylko dlatego, że jestem ładny?
Nie! Wybrałem ciebie również ze względu <laughs> na twoją mądrość.
Doskonale. Sprawy między wami układają się doskonale. Ym, możecie sobie teraz powiedzieć tak na męża i żonę.
Kto jest mężem?
Ja! A poza tym jakieś pytania?
Żadnych. Klamka zapadła. Możesz teraz, możesz teraz pocałować pannę młodą.
Gdzie?
Tutaj.